Pillars of Eternity. Odcinek trzeci. Druga komnata zaprasza na trzeci odcinek w grze Pillars of Eternity.
Of course. That should be far enough. <sighs> But what now?
Pierś Heodana wyraźnie wznosi się i opada z każdym oddechem. Chyba już wystarczy. Co teraz zrobimy?
We look for another way out. Storm has to die sometime.
Poszukamy innego wyjścia. Burza musi się kiedyś skończyć. Co się nam stało? Khaleesi kręci głową. Takie nawałnice zdarzają się tylko w Eir Glanfath. Niewielu uchodzi przed nimi z życiem, więc ciężko powiedzieć, które opowieści są prawdziwe. Glanfatanie mówią na nie białak. Uważają, że w ten sposób bogowie zabierają ze świata dusze, które same nie potrafią go opuścić, ale nie pogardzą także duszami żywych. Nadal masz swoją? Nie wydajesz się szczególnie przejęta tym wszystkim. Kalisza patrzy ci w oczy, a jej głos zdradza, że jest na skraju wybuchu. Może po prostu zbyt słabo mnie znasz, by wiedzieć, jak wyglądam, kiedy się przejmuję. A może widywałam już znacznie gorsze rzeczy, więc idę przed siebie, bo nic nie poradzę, że ktoś inny nadal na mnie polega. Zbierajmy się stąd.
Let's keep quiet.
Someone else has been here. We should move.
They'll never know I'm here.
Wschodnie rubieże to niebezpieczne tereny pełne czyhających wrogów i starannie ukrytych tajemnic.
Look at the tiles. What are those symbols?
Ledwie udało ci się, ci się uciec przed dziwną, śmiercionośną wichurą, która przeszła przez dolinę. Jestem jednak teraz uwięziony w starożytnych ruinach, do których przewodnik karawany kazał nam trzymać się z daleka. Nasz quest to odnalezienie wyjścia z tych ruin.
That roundish symbol. I'm pretty sure I saw it on one of the tiles back there.
Na tej kolumnie wyryto okrągły symbol o regularnym wzorze, a u jej podstawy stoi kosz z zimnymi węglami. Mógłbyś go podpalić, gdybyś miał jak. Kosz szybko bucha płomieniami, które sięgają ku górze. Malo- malowidło musi być bardzo stare, ale kolory nadal są jasne i żywe.
Wurde Biltan Sawu. I'm here. I shall.
Hehehe.
Hmm? What's that muck on the wall?
Co to za paskudztwo na ścianie? Lepka, oleista maź przylega do wszystkiego, z czym się zetknie.
Indeed.
Lepka, ciemna substancja przypominająca smołę spływa po ścianie. Kształt i wypukłości pod śluzem wskazują, że coś się pod nim znajduje. Nie jesteś w stanie rozpoznać co.
Zmywasz śluz i odsłaniasz skomplikowaną płaskorzeźbę przedstawiającą twarz mężczyzny. Otaczające ją promienie słońca wykruszyły się w paru miejscach, ale szczegóły głowy, od kędzierzawych włosów aż po krawędzie szpiczastych uszu, nadal dowodzą niezwykłego kunsztu rzemieślnika. Jeden z oczodołów jest pusty, w drugim znajduje się klejnot. Hmm. Ciekawe.
Be quiet. Let's see what we found.
Wykryto pułapkę.
I've reached my limit.
Auć. Auć. Kiedy wytrzymałość członka drużyny spadnie do zera, traci on przytomność. Oznacza to, że nie może dalej walczyć, ale jeśli twoja drużyna zwycięży potyczkę, postać odzyska wytrzymałość po zakończeniu walki. Wytrzymałość regeneruje się po walce, ale zdrowie nie. Uważaj na pasek zdrowia po lewej stronie wizerunku.
What you need?
I shall.
Uff. Było blisko.
Yes, I shall.
Niewielka księga jest porwana w paru miejscach, a niektóre arkusze przesiąkły krwią. Jeden z późniejszych wpisów nadal jest jednak czytelny. Nie mogę uwierzyć w mój fart. Kilka kolejek gry w kości i wygrałem najprawdziwsze engwitańskie znalezisko. Dotychczasowy właściciel powiedział, że dla niego to tylko ładna, nic nie warta błyskotka. Nie zamierza wybierać się na wykopaliska w ruinach, ale jeśli ma rację, to klejnot prowadzi do ukrytego skarbu, to warto będzie przekraść się przed patrole wymalowanych elfów. Rano wyruszam do Clinatlis. Potem wystarczy znaleźć płaskorzeźbę, o której mówił. Hmm. Aha.
Płaskorzeźba przedstawiająca twarz mężczyzny spogląda na ciebie ze ściany. Komnata zaczyna dudnić. Luźne kamyki podskakują na posadzce. Wreszcie spora część ściany odsuwa się.
Wurde Biltan Saru.
What you need?
How can I help?
I'm here.
Yes! Ametyst. Ametysty występują w wielu odcieniach, ale te ciemnofioletowe uznawane są za najbardziej wartościowe. W ciągu ostatnich kilkuset lat odkryto wiele nowych złóż ametystu, przez to są już niewiele warte, tyle co niegdyś. Adra. Adra to organiczny minerał o krystalicznej strukturze, ale przypominający skorupę. Rosnące żyły adry można znaleźć pod ziemią w wielu częściach Eory. Jako że można łatwo ją ociosać i kształtować, jest lubianym przez jubilerów kamieniem półszlachetnym i często tnie się ją na bardziej skomplikowane, kunsztowne klejnoty. Hmm.
I shall. Of course.
Z ciemności wyłania się drżąca, herlawa istota trzymająca włócznię. Pod łuskowym ciałem widzisz guzowate łokcie i cienkie żebra. Rozpoznajesz, że to Xaurip. Obserwuje cię uważnie, odchylając nierówno. Nie bój się, nie zrobię ci krzywdy. Xaurip cofa się, wciąż kurczowo trzymając włócznię. Stworzenie przechyla głowę i podchodzi do ciebie, wydając z gardła miękki trzask. Stworzenie obwąchuje cię, ale nie znajduje nic godnego uwagi. Cofa się i ponownie przyjmuje bojową postawę.
Rozerwę cię na strzępy, jaszczurze! Xarlip mruży oczy i syczy. Rzuca się na ciebie, unoszą, unosząc włócznią.
Wurde Bildan Saru.
I'm here.
Yes!
Of course. I shall. Yes? I'm here.
They'll never know I'm here.
Hmm.
Wait. Do you hear that? What you need?
I'm
How can I help?
here. Hmm?
To było proste. <laughs>
Of course.
Take a look at the wall. Think we could get through?
Wzdłuż tej ściany biegnie pęknięcie od posadzki aż po sklepienie. Przedostaje się przez nie lekki powiew wiatru. Bierzesz się do pracy, pęknięcia rozszerzają się i wzdłuż, wydłużają pod twoim naporem, ale wymaga to dużo więcej wysiłku, niż można się było spodziewać. Twoje czoło zalewa pot, a mięśnie zaczynają cię boleć. Po dłuższej chwili zauważasz światło po drugiej stronie. Po ostatnim stuknięciu kilka kamiennych bloków przesuwa się, a potem odpada, odsłaniając dziurę wystarczająco dużą, by się przez nią prześcisnąć. Aha.
Hmm? I shall.
I could scout.
Wurde Bildan Saru.
How can I help? Out ahead. See what's around the corner.
Hmm? Wurde Bildan Saru.
Uff.
I shall. Wurde Bildan Saru.
Hmm?
Yes, indeed. I shall.
Stay quiet. Fresh air in here. I think we found an exit. Sounds like the storm passed, too.
Chyba jesteśmy już blisko.
Wurde Biltan Sawu. Onward!
Yes!
Wurde Biltan Sawu.
What you need?
How can I help?
Hmm? Hmm?
Shit.
Hmm?
How can I help?
Hmm?
W pajęczynie ugrzęzły nietoperze. Wielkie jak kurczaki.
I'm here.
Heliotrop. Heliotrop to ciemny kamień, często o ciemnozielonej barwie. Pokrywające go czerwone plamki żelaza lub jaspisu przypominające krew sprawiają, że bywa potocznie zwany krwawnikiem. Zawdzięcza im również swoją wartość. Tak oto, moi drodzy, kończy się nasza kolejna wyprawa, a pierwsza z serii podziemi, które mamy okazję z naszym Gunhildem i jego dzielną drużyną przemierzać w świat Pillars of Eternity. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki. Cześć!